Przyszła teściowa Lubow Wiktorowna nie spodobała się Ninie od pierwszego dnia znajomości, a właściwie już od pierwszego spojrzenia. Nie, z zewnątrz wydawało się, że kobieta przyjęła przyszłą synową całkiem serdecznie, z czułymi słowami i szerokim, zachęcającym uśmiechem. Ninoczka, Ninoczka. Świergotała ona przy stole, czy wygodnie cię usadziliśmy, czy nie wieje ci z okna, czy twoje nóżki nie zmarzły, u nas podłoga jest taka zimna. Kobieta wręcz promieniowała miłością i troską. Tylko że Nina wyczuwała, że to wszystko jest tanią farsą, w której reżyser i główna aktorka to ta sama osoba. Dlatego przesiedziała cały wieczór jak na szpilkach, bojąc się zrobić coś nie tak. Odprowadzając narzeczoną do domu po zaręczynach, Artem po prostu promieniał szczęściem. No widzisz, głuptasie, a ty się bałaś. Przecież mówiłem, że mama to najlepsza osoba na świecie. Jak cudownie cię przyjęła, zachwycał się. A Nina szła w milczeniu i marszczył brwi, ale nie mogła powiedzieć ukochanemu o swoim niepokoju. Nie uwierzyłby jej, bo przecież non-stop mówił, jaka to kochająca, szczera i przyjazna jest jego matka. Prawda, że mamusia czasem może przesadzać z troską, ale to dlatego, że naprawdę się o nas martwi, nie ustawał narzeczony, ale jestem pewien, że wszystko będzie dobrze. Och, gdyby tylko Nina mogła mieć taką pewność. Ona sama już niczego nie była pewna, a to wszystko przez to wstrętne przeczucie w duszy, skąd się to wzięło? Może powodem były przechwycone kątem oka dziwne spojrzenia Lubowi Wiktorowny, a może nadmierna słodycz w jej słowach, mająca uśpić czujność. Ale po spotkaniu z przyszłą teściową chciało się rzucić wszystko i uciec. Chociaż według słów Artema w rozmowie z nim mama nawet nie nazywa Najni po imieniu, a tylko moja dziewczynka lub moja córeczka, a nawet groziła, że urwie uszy temu, kto skrzywdzi narzeczoną. Nina, jak tylko mogła, starała się ukoić wewnętrzne niepokoje. W końcu może napatrzyła się na nic, skoro zbliża się dzień ślubu. A ślub, co tu dużo mówić, to ogromny stres. A może po prostu się denerwuje, bo przecież pierwsze czasy będzie musiała mieszkać w rodzinie narzeczonego. Właśnie taki był warunek Artema, ale nie mają zbędnych środków, by teraz wynająć osobne mieszkanie. A poza tym mama, osoba niemłoda, nie odmówi pomocy synowej. Nina, zaciskając zęby, przyjęła to jego żądanie. Chociaż jej rodzice od razu zaoferowali finansową pomoc, ale Artem kategorycznie odmówił, przez co zyskał szacunek teściów. Teraz mają swoją rodzinę, będą polegać na własnych siłach. Dość już zachowywania się jak ostatnia tchórzka, przekonywała Nina swoje odbicie w lustrze przed ślubem. I dziwiła się przerażonemu spojrzeniu, jakie otrzymała w odpowiedzi, próbując jakoś się uspokoić. Dziewczyna zaczęła rozmyślać, że zapewne Lubow Wiktorowna też nie ma lekko. W końcu jedynego synka odprowadza do dorosłego życia, dosłownie z krwią odrywając go od siebie i oddając nieznanej dziewczynie. Wyobraziła sobie to krwawe widowisko i uśmiechnęła się. Zrobiło się nieco lżej. Chociaż w duszy wciąż poruszał się mały robaczek wątpliwości.
Ślub okazał się wspaniały. Krewni z obu stron bardzo się postarali. Stoły uginały się od przysmaków, gości bawił elokwentny konferansjer. Nina nawet na chwilę zapomniała o wszystkich swoich troskach i lękach. Goście bawili się tak szaleńczo i tak szczerze życzyli młodej parze ogromnego rodzinnego szczęścia. Ale każde święto musi się skończyć. Dobiegł końca również weselny bankiet. Nowożeńcy szykowali się do swojego nowego rodzinnego gniazdka. Lubow Wiktorowna przydzieliła im przecież największy i najjaśniejszy pokój w swoim ogromnym czteropokojowym mieszkaniu. Mama Naini pocałowała córkę na pożegnanie w czoło i nawet przeżegnała oddalającą się sylwetkę. Jaki to ładny ślub. Tak ciepło traktuje jej dziewczynkę. Długich lat młodym. Jeszcze nie ucichły w uszach Naini okrzyki wiwat, a nastrój już jej się psuł. Duży i jasny pokój dla nich z Artemem okazał się pokojem przejściowym. Bezpośrednio z niego były drzwi do mniejszego, odizolowanego pomieszczenia i oto nieszczęście. Lubow Wiktorowna z jakiegoś powodu postanowiła złożyć ślubne prezenty właśnie tam. Dlatego przez pół nocy chodziła tam i z powrotem, całkowicie uniemożliwiając im sen. Nina ledwie nie płakała. Przecież marzyła, że pierwsza noc poślubna stanie się dla nich z mężem prawdziwym mistrzostwem. W końcu jej wychowanie nie pozwalało na bliskie relacje przed ślubem. Ale o jakiej bliskości mogła być mowa, skoro teściowa zachowywała się jak ciekawskie widmo. A do tego w sąsiednim pokoju pijani chrapali członkowie rodziny starszego brata Lubow Wiktorowny. Rozgrzani parami wina. Aż do rana słuchali głośnej muzyki, a gdy się wreszcie uciszyli, już świtało. Nawet porządnie się wyspać dziewczynie się nie udało. W przeciwieństwie do męża, który zasnął, zaledwie głową dotknął poduszki. Rano, patrząc na słodko pochrapującego męża, Nina narzuciła lekki szlafrok i wymknęła się z pokoju. Tak bardzo chciała odświeżyć twarz zimną wodą po tej koszmarnej nocy. Zakręciła kran i wpatrzyła się w lustro w swą nagle wychudłą twarz. Próba wymuszenia uśmiechu kompletnie się nie udała i dziewczyna machnęła ręką. Już miała chwycić za klamkę, gdy nagle usłyszała dość głośną rozmowę dobiegającą z kuchni, mówią, że na wschodzie rodzice panny młodej otrzymują hojne dary od swatów, jeśli córka wyszła za mąż jako niepokalana, rozprawiała teściowa. A mnie się wydaje, że mama Ninoczki zostanie bez prezentu. Lubow Wiktorowna głośno się zaśmiała, a Nina usłyszała, jak dołączył do niej już wstały brat. Tak, Ninka pewnie cieszy się, że nie mieszka na wschodzie. Chociaż to wszystko bzdury, sprawa młodych, jeśli nie pierwszy, to teraz jedyny. Dziewczyna poczuła, jak jej policzki płoną, a czoło oblewa lodowaty chłód. Czy to oni? Wyszła z łazienki i stanęła w progu kuchni, ale ci, którzy mówili, nawet nie pomyśleli, by przerwać. To jeszcze jak to ująć, rzuciła teściowa.
Rzucając szybkie spojrzenie na synową i zaciskając usta. Rozmawiali o Ninie tak, jakby nie wiedzieli o jej obecności lub uznali, że mają do czynienia z kompletną idiotką. Krew uderzyła dziewczynie do twarzy, a ona zacisnęła pięści do bólu. Co chcecie przez to powiedzieć? Zapytała lodowatym tonem Tomka. Lubow Wiktorowna zrobiła niewinną minę i za bieluteńkimi rzęsami. Och, nie bierz tego do siebie, kochanie, zaczęła słodkim głosem. Brat i ja, widzisz, lubimy żartować. A potem uśmiechnęła się złośliwie. Chociaż prawdę mówią, że na złodzieju czapka gore, Nina zakryła twarz dłońmi i rzuciła się do sypialni. Jak oni śmią tak o niej mówić? I zaraz do pokoju zajrzała teściowa. Wszystko w porządku, kochanie? Nina słabo kiwnęła głową, trochę ją boli. Lubow Wiktorowna westchnęła ze smutkiem. I co czeka mojego chłopca, skoro od pierwszego dnia boli cię głowa? Nina nie znalazła, co odpowiedzieć. A za ramieniem teściowej wyłoniła się głowa jej podchmielonego braciszka. Za to nie będziesz się męczyć z wnukami, zachichotał. A jak urodzi coś, to od razu będzie wiadomo, że to podrzutek. Mężczyzna wybuchnął gromkim śmiechem, a teściowa zaczęła go wypychać z pokoju. Jeszcze czego, każe robić test na ojcostwo każdemu dziecku. Nie po to tyle lat harowałam, żeby moje mieszkanie dostało się komuś obcemu. Ninę przeszedł dreszcz. Siedziała w głębokim otępieniu, nie wiedząc, czym wytłumaczyć to, co się dzieje. Czy wszyscy tak bardzo przesadzili wczoraj? A z kuchni dochodził głośny głos Lubow Wiktorowny. Wiem, że omotała mojego głupka, żeby przejąć to mieszkanie, ale jeszcze zobaczymy, kto kogo. Nina wzdrygnęła się. Oto więc, co naprawdę myśli o niej teściowa. Już określiła ją jako poszukiwaczkę łatwego zysku. I ta pokazowa demonstracja została urządzona specjalnie dla niej, dla Najni, a gdzie ta miłość i szczerość, o których mówił Artem. Teraz mąż chrapie bez opamiętania. Znaczy to, że nie uwierzy ani jednemu słowu żony, jeśli spróbuje się poskarżyć. Ninie zrobiło się niedobrze i chwyciła się za głowę. Co ma teraz zrobić? A w kuchni tymczasem rozgrywała się bitwa. Lubow Wiktorowna wyraźnie próbowała wyprowadzić z domu brata z rodziną. Drogi braciszku, czas już się wynosić, grzmotała. Przecież przyjąłem waszą rodzinę tylko na jedną noc. Chciałam zobaczyć reakcję Ninki. Już wszystko widziałam, a teraz wynocha. Mężczyzna mamrotał coś niezrozumiałego, próbując obudzić żonę i córkę. Złorzeczył niewiernej siostrze, ile wlezie. Ale tylko drzwi za krewnymi się zamknęły, a Lubow Wiktorowna wpadła do pokoju młodych. Nie zwracając najmniejszej uwagi na Ninę, która szykowała się do przebrania, usadowiła się na skraju łóżka. Przez chwilę.
Podziwiając śpiącego syna, czule musnęła palcem jego nieogolony policzek. Słoneczko, wstawaj, już prawie południe, i dziewczyna wzdrygnęła się, jakby stała się świadkiem czegoś wstydliwego, zupełnie nieprzeznaczonego dla jej oczu. Artem otworzył oczy i usiadł na łóżku. Uśmiechnął się do matki i czule cmoknął ją w policzek. Kobieta triumfalnie spojrzała na synową i wycedziła, nie odwracając się do syna. Synku, powiedz żonie, żeby przygotowała ci porządne śniadanie. Lubow Wiktorowna złośliwie spojrzała na Ninę. Jeśli teraz mieszka z nami, niech się podporządkowuje naszym zasadom. I kobieta zaczęła wyginać palce. Pierwsza zasada, do przebudzenia syna śniadanie na stole musi stać i cieszyć oko. Druga zasada, rozmowy przy stole szkodzą zdrowiu. I trzecia zasada, nie czekaj na moje wskazówki. Zobaczysz nieporządek, rzuć się i napraw. Artem zachichotał nad słowami matki i spojrzał na żonę. Ty jeszcze tu jesteś. A na co czekasz? Nie zrozumiałaś tych zasad? Nina milczała napięta, a Lubow Wiktorowna wsunęła palce synowi we włosy, żartobliwie je rozczochrując. I dla mnie przygotuj omlet, i to szybko, rzuciła do synowej. Nie odrywając oczu od ukochanego. Dziewczyna powoli kiwnęła głową i wyszła. Ostatnie, co usłyszała, to twarda rada Artema dla matki. Nie krępuj się, mamo, jeśli będziesz musiała ją nauczyć rozumu, pomogę ci. Dwa kłębuszki nadal coś sobie szeptali w sypialni. A Nina rzuciła się szukać swoich rzeczy. Dobrze, że zabrała na początek tylko dwie małe walizki. Szybko przebrała się w dżinsy i popędziła do drzwi, wzywając po drodze taksówkę. Hej, a ty dokąd? Dobiegł ją potężny bas męża z balkonu. Ale Nina nic nie odpowiedziała. Pędziła do nadjeżdżającego samochodu, jakby goniła za nią sfora psów. Tego samego dnia dziewczyna złożyła pozew o rozwód. I nie zmieniła swojej decyzji nawet po tym, jak Ludmiła Wiktorowna urwała telefon, długo i bezskutecznie próbując pogodzić ją z Artemem. Teraz Ninie jest dobrze. Chociaż połowa miasta plotkuje za jej plecami, że okazała się leniuszką i pasożytką. Nie wytrzymała elementarnych wymagań. Uciekła drugiego dnia po ślubie. Ale dziewczyna tylko się uśmiecha. Takiego doświadczenia kontaktu z teściową nie życzyłaby nawet wrogowi. Chwała Bogu, że miała dość rozumu, by odejść od razu, zanim pojawią się dzieci i zanim nie złamią jej na rzecz bezczelnej rodziny. Ninie niczego nie żal. Niech Lubow Wiktorowna czeka na inną idiotkę, która zgodzi się na takie traktowanie lub sama dogadza swojemu synkowi.
Nina wróciła do mieszkania rodziców i całkowicie pogrążyła się w pracy. A na dwudziestej piątej urodziny rodzice podarowali jej królewski prezent – kawalerkę w jednym z nowych budynków Nowej Moskwy. Przywykła dużo pracować i w kwestiach finansowych nie polegać na nikim innym. Tak wychowali ją rodzice, że można ufać tylko sobie. Nie chodzi nawet o to, że bliscy mogą zawieść, ale o to, że życie jest nieprzewidywalne i nikt nie jest wieczny. A co, jeśli coś się stanie, by nie zostać z niczym? I młoda kobieta czasem dziwiła się niektórym ludziom, żyją dniem dzisiejszym, czekają na jałmużnę, a sami się nie ruszają. Ale im tak wygodnie i sumienie ich nie gryzie. Zresztą Ninę nie niepokoili, bo jej nie przeszkadzali w życiu. Ale są takie uniwersalne prawa. Kiedy czegoś nie chcesz zaakceptować, życie właśnie to ci podstawia. Kto to wie po co? Najwyraźniej po to, żeby przestało cię to drażnić. Taka walka z twoim ego. Nie krytykować i nie potępiać. Wyższa instancja sama się tym zajmie. I Ninę też to spotkało. Ten pierwszy nieudany związek, który trwał zaledwie jeden dzień, wkrótce poszedł w zapomnienie. I spotkała Aleksandra. Wspaniały mężczyzna. Nawet po tym, jak przyjrzała mu się uważnie i spotykała się z nim przez dość długi czas, nie odkryła w nim niczego odpychającego. Poza jednym spornym punktem. Można go było zaliczyć zarówno do plusów, jak i minusów. Aleksander utrzymywał swoją matkę i siostrę. Z jednej strony to szlachetne, a z drugiej zachęcanie do lenistwa. Dobra matka, ale on jako syn ma pewne obowiązki wobec niej i w końcu go wychowała. Jeśli pominąć, że jest stosunkowo młodą kobietą i mogłaby jeszcze pracować, to można się z tym pogodzić. Ale siostra. Soneczce było trzydzieści lat i wszyscy jej współczuli. Po bolesnym rozwodzie sama wychowuje dziecko, jej mąż okazał się złym człowiekiem, o synu nie pamiętał, pomagał tylko alimentami i to trzeba było je z niego wyciągać. Soneczka była wspierana przez matkę, u której mieszkała z dzieckiem. To tłumaczyło, dlaczego matka Aleksandra nie pracowała. Pomagała z wnukiem. Ale w żaden sposób nie można było zrozumieć, dlaczego nie pracowały dwie kobiety. Córka była na urlopie macierzyńskim, więc sama mogła sobie radzić z dzieckiem lub wrócić do pracy. Ale wszystko wyjaśniało się tym, że Jewgenija Władysławowna miała słabe zdrowie. Soneczka miała stres po rozwodzie, a syn Jewgenii Władysławowny miał dobrą pensję. Nina tego nie rozumiała, ale nie była przeciwna. Aleksander był troskliwy, pięknie się o nią troszczył i nie żałował na nią pieniędzy. I po ślubie nie było problemów finansowych. On również w pełni wkładał się w budżet rodzinny.
Gdy twoja kieszeń nie jest naruszana przez innych, to nie ma się czym martwić. Niech robią, co chcą. Nina nie rościła pretensji do cudzych pieniędzy. Żyli tak, jak przywykli przed ślubem i nie przejmowali się, że ktoś coś wynosi na bok. W końcu to ich własny kraj, więc nie mieli się o co martwić. Ale tak nie trwało długo. Mąż uznał, że ugrzązł w bagnie, nie posuwa się dalej, a czuje, że ma siły, by zrobić coś większego. Firma, w której pracował na stanowisku głównego konstruktora, nie mogła mu zaoferować wyższego stanowiska, tam już dawno osiedlił się lud i na długo. Co czekało młodego mężczyznę w przyszłości? Będzie do emerytury dowodził zmieniającymi się chłopakami, którzy rysują jakieś meblowe konstrukcje, podczas gdy wokół jest tyle możliwości. Kierownictwo korzysta ze wszystkich dobrodziejstw, a jemu w porównaniu z nimi przychodzi zadowalać się okruchami. Aleksander od dawna rozmyślał nad tym, że powinien sam prowadzić biznes, ale nie odważył się z powodu tego, że był jedynym żywicielem rodziny. Wcześniej matka była przeciwna, preferowała stabilność. Uważała, że syn i tak zarabia wystarczająco. Teraz jednak żyje on oddzielną rodziną i można powiedzieć, że matka już nie ma na niego silnego wpływu, decyzje podejmują wspólnie z żoną. I teraz Nina poparła jego decyzję, ale nie chciała wrzucać mu kłód pod nogi. Jako prawdziwa żona zaufała mężowi, on wie, co robi, nie rzucił się w to pochopnie. Kręcił się w tej branży, więc zna, jak to wszystko działa. W efekcie mąż odszedł z pracy, rozpoczął własny biznes meblarski i nawet przez kilka miesięcy coś się działo, jakby rysowały się perspektywy. Ale potem wszystko zamarło, znajomi, których nakłonił do czegoś kupienia, się skończyli. Aleksander nie zdążył nacieszyć się swoimi sukcesami, jego biznes dość szybko upadł, ale długo się tym nie martwił, powiedział, że był na to przygotowany, ale nie mógł nie spróbować. Okazuje się, że z zewnątrz łatwiej obserwować życie przedsiębiorców, a w rzeczywistości oni pracują więcej niż inni. Aleksander zrozumiał, że praca na własny rachunek to niewdzięczne zajęcie, tam trzeba harować, niemal całodobowo. Nie tak, jak gdy przychodzisz do kogoś i wykonujesz swoją pracę, a jak tam naliczane są wynagrodzenia, jak firma znajduje klientów, jak zarabia pieniądze, to nie twoja troska. Ale spróbował, teraz nie będzie się w to pakować. Postanowił wrócić na poprzednie miejsce. Teraz dotarło do niego, jak dobrze było mu zorganizowane. Poszedł prosić się z powrotem, ale tam już na niego nie czekano. Znaleźli zastępstwo i są zadowoleni, że bez niego praca idzie nie gorzej, nawet wszystkie niższe stanowiska były obsadzone. Ale on nie poszedłby tam, nie chciał obniżać poprzeczki.
Z tą poprzeczką młody człowiek chodził na inne rozmowy kwalifikacyjne i nie zgadzał się pracować tylko jako konstruktor, nie mówiąc już o zmianie specjalizacji. Przecież odchodził ze stanowiska głównego konstruktora, takie właśnie chciałby zdobyć. A ile jest takich ofert w branży meblarskiej? Mąż mówił, że on, jako cenny specjalista, znajdzie godne miejsce i żona go wspierała. Nina rozumiała ambicje męża i było jej go żal. Przecież przez długi czas był cennym i szanowanym specjalistą, a teraz miałby spaść do roli jakiegoś menedżera w sklepie meblowym. Sama nie znała się na tej branży, ale wierzyła, że mąż wie, co robi, czyli znajdzie godną pracę. A ona sama pracowała i uznała, że nic strasznego, rodzina przetrwa też z jej pensji. Tak minął jeden miesiąc, a to mały okres, by coś się rozstrzygnęło. Młoda kobieta wspomina, jak ona sama szukała pracy. Pół roku poszukiwań, zanim trafiła na dobrą ofertę. I to była mała posada administratora w klubie fitness. To dopiero później, widząc jej pracę i biorąc pod uwagę jej wykształcenie, kierownictwo awansowało ją na stanowisko księgowej całej sieci. Prawda, Nina przymykała oko na to, że nigdy nie siedziała w jednym miejscu i w trakcie nauki dorabiała i po studiach poszła do pierwszej lepszej pracy. Zarabiała na życie, by nie prosić rodziców o pieniądze. Ale cały czas przeglądała oferty, szukała czegoś bardziej odpowiedniego. Nie stawiała poprzeczki, tylko szła tam, gdzie płacili. Od razu jej się nie udało znaleźć dobrej pracy, ale już zapomniała, przez co przeszła. A wszystko dlatego, że bezczelne siadanie rodzicom na szyi jej sumienie nie pozwalało. A Ninie chciało się, żeby bliska osoba nie doświadczała niedogodności, dlatego ona wspierała męża, niech spokojnie szuka pracy. I w pierwszy miesiąc nic nie powiedziała na to, że mąż poprosił o pomoc, gdy przyszła pora na przelanie pieniędzy jego matce. Wręcz przeciwnie, Nina chroniła ukochanego przed stresem, przecież razem z nim odczuwała jego bezradność. Wyobrażała sobie, jak to jest dla mężczyzny zdawać sobie sprawę, że nic nie może zrobić dla bliskich. To mocno uderza w męską dumę. A mąż najwyraźniej przełamał się, by poprosić o pieniądze. I żona bez pytań przesłała na kartę teściowej dziesięć tysięcy. Nie ustalali kwoty. Nina wiedziała, ile mąż zwykle przesyła, ale uznała, że w tej sytuacji to luksus. I całkiem poważnie zakładała, że teściowa ze zrozumieniem przyjmie fakt, że kwota pomocy jest mniejsza. Ale zaledwie po dokonaniu przelewu, Eugenia Władimirowna natychmiast zadzwoniła do synowej i oburzyła się. Nyną, co to za grosze teraz do mnie przyszły? Zapytała. Młoda kobieta nie zdążyła nic odpowiedzieć. Lekko się zmieszała, nie wiedziała, jak na to zareagować. Może teściowa chciała tak zażartować. Ale nie, Eugenia Władimirowna zaczęła niezadowolona tłumaczyć, że mieszkają we trójkę z dzieckiem i potrzebują więcej pieniędzy niż ta kwota, która wpłynęła na jej kartę.
Może Nina przypadkowo zapomniała dopisać zera. Nina popadła w osłupienie z powodu takiej bezczelności. Przy okazji dowiedziała się, że mąż przelewał swojej matce nieco więcej, niż jej mówił. Jednak żona nie była gotowa przelać nawet tej kwoty, którą on podawał. Chociaż nie mieszkali we trójkę, ale to ona teraz sama utrzymuje rodzinę. A przejmowanie na siebie jeszcze trojga ludzi wcale jej się nie chciało. Ale młoda kobieta wstydziła się odmówić teściowej. Tym bardziej, że Eugenia Władimirowna ganiła ją jak niegrzeczne dziecko. I jeszcze mówiła, że przez synową będzie cierpieć dziecko. Nina była zdezorientowana i nie bardzo zdawała sobie sprawę, co się dzieje. Praktycznie automatycznie dokonała kolejnego przelewu. W ten sposób zabezpieczając rodzinę teściowej całą kwotą, którą wcześniej przelewał Sasza. Teraz to Nina mówiła mężowi, że musi jak najszybciej znaleźć pracę i zgadzać się na każdą, bo ona nie będzie mogła co miesiąc przelewać pieniędzy jego matce. Wytrzymaj, przecież nam na wszystko wystarcza, uspokajał ją mąż. Oczywiście, że wystarcza, skoro wydaje swoje oszczędności, niezadowolona zauważyła żona. Aleksander ze współczuciem na nią spojrzał i przyznał, że nie wiedział, że to aż tak poważne. Obiecał, że natychmiast znajdzie pracę, nawet pójdzie do urzędu pracy. Choć uważał to za głupotę, Nina uwierzyła i starała się zapomnieć o tej nieprzyjemnej chwili. Trzeba przecież pomagać sobie nawzajem, chociaż w głębi duszy nie zgadzała się, że powinna pomagać Nikponiom, ale się pogodziła. Dalej żona miała nadzieję, że mąż znajdzie jakąkolwiek pracę i często wypytywała o postępy w poszukiwaniach. Aleksander z entuzjazmem opowiadał o rozmowach kwalifikacyjnych i mówił, że czeka na telefon, ale przez następne dwa miesiące nic się nie działo, ani staży, ani okresów próbnych, mąż jak siedział w domu, tak tam dalej siedział. A na uwagę żony, że powinien sam dzwonić, a nie czekać, odpowiadał, że to głupota i nie będzie się tak upokarzać. Nina znosiła to i regularnie przelewała pieniądze teściowej. Nie awanturowała się, cicho wrzucała niezbędną sumę na jej wygodne życie, żeby z nią nie rozmawiać. Mąż był zadowolony i opowiadał bajki, że wkrótce wszystko się zmieni. On będzie pracować, a żonie w końcu uda się odpocząć. A młodej kobiecie już teraz potrzebny był odpoczynek i w pewnym momencie wdała się w romans z kolegą z pracy. Była zdenerwowana, kolega ją wysłuchiwał i wspierał. Wkrótce zrozumieli, że razem jest im spokojniej, a znajomość przerodziła się w coś więcej. Ale pewnego dnia mąż przyszedł ją odwiedzić w przerwie obiadowej. Do jego zaskoczenia żona miło rozmawiała z innym mężczyzną, który położył rękę na jej ręce, a to było więcej niż coś przyjacielskiego. Aleksander przez chwilę stał niezdecydowany, zastanawiając się, czy rzucić się na rywala z pięściami, czy nie, a potem zdecydował, że nie warto. W końcu on, człowiek z wyższym wykształceniem, szybko przemyślał to w głowie i zrozumiał, że lepiej nie dać po sobie poznać, że coś widział. Jeśli zacznie się w to wgłębiać, to może to daleko zajść.
Nagle żona może zechcieć rozwodu, a to mu nie odpowiada. Przecież on żyje z jej pieniędzy i oby tak dalej się działo. Tym bardziej teraz nie jest odpowiedni moment. Za dwie tygodnie jego matce znowu trzeba przelać pieniądze. I to jest jego priorytet. Będzie miał czas, żeby pomyśleć, co dalej robić. Wieczorem Aleksander ledwo się powstrzymywał. Przyglądał się żonie, a ona zachowywała się jak zwykle. Gdyby nie widział tego na własne oczy, nie pomyślałby, że coś z nią jest nie tak. Ale jakoś to przetrwał. Do awantury nie doszło. Nina nawet nie naciskała na niego w sprawie pracy. I mąż uznał, że na razie wszystko idzie normalnie. Ale żona zaczęła zachowywać się zupełnie rozpustnie. Następnego dnia wybiegła z pracy, powiedziała, że idzie na spotkanie, ubrała się odświętnie i wyszła, i od tamtej pory codziennie jawnie wychodziła, wymyślając różne preteksty. Mąż, zaciskając zęby, milcząco obserwował, jak żona wychodzi i wraca do domu po północy. Inny by ją wychował, ale Aleksander już postanowił dla siebie, że to nic strasznego. Niech sobie chodzi, byle tylko dawała pieniądze, można się czegoś wyrzec. Aleksander był pewien, że żona znowu prześle pieniądze jego matce. Ten temat był poruszany okresowo i Nina ze zrozumieniem kiwnęła głową. On też uspokoił matkę, mówiąc, że wszystko w porządku, że żona dwadzieścia ego dostanie wypłatę i wszystko prześle. Ale w dniu wypłaty żona się spóźniła, a matka zadzwoniła do Aleksandra, aby dowiedzieć się, co się dzieje, gdzie są pieniądze. I wieczorem mąż urządził żonie awanturę. No to już po tobie, krzyknął od progu, gdzie się szlajałaś? I wiem, że dziś masz wypłatę, dlaczego nie przelałaś pieniędzy mojej matce? Bo interes się skończył, spokojnie odpowiedziała Nina. Wszystko wiesz, taki mądry, tylko nie wiesz, że trzeba pracować. Mąż jeszcze bardziej się rozzłościł, zaczął oskarżać żonę, że się wygłupia. On jest nieszczęśliwy, wyczerpany, biega i szuka pracy, a ona gdzieś się bawi. Sasza, skończmy ten spektakl, ucięła go żona. Składam pozew o rozwód, a ty opróżnij moje mieszkanie, poprosiła Aleksandra, żeby więcej nie urządzał awantur, bo inaczej będzie musiała wezwać znajomych, żeby go uspokoili. Widziała go wtedy w przerwie obiadowej, myślała, że coś się ruszyło, ale mąż wolał zamknąć oczy i spokojnie dalej żyć jej kosztem. To wszystko obrzydliwe, westchnęła Nina, trzeba szanować siebie. Nie chciała żyć z człowiekiem, który jest gotów znosić zdradę. Mężowi potrzebne są tylko pieniądze, a to jej nie odpowiada. Młoda kobieta wyrzuciła męża. Nie zamierzała z nim niczego omawiać, dała mu jasno do zrozumienia, że to koniec. Cóż, najwyraźniej swojej matce przekazał to źle, bo tylko C E O wyszedł, a Eugenia Władysławowna zadzwoniła do synowej i zażądała od niej odprawy. Jej biedny synek wdał się w tę rozpustną dziewczynę, niech teraz płaci odszkodowanie za krzywdę moralną.
Nina nie chciała słuchać do końca i rzuciła słuchawkę. Numer teściowej trafił natychmiast na czarną listę. Młoda kobieta nie chciała już widzieć ani jej, ani jej syna. Niech teraz teściowa żyje z biedną Sonią i biednym Saszeńką i opowiada wszystkim, jak jej dzieciom nie powiodło się z małżonkami, a Nina chce żyć spokojnie.